Siemaneczko, witam wszystkich zgromadzonych z tej strony Disco Krzychu. O, ci skurwysyn przelicytował, nie? Ja ci kurwa dam, nie, ty śmieciu. Patrz. Ha, 200 no i myślisz, że przykozaczy, patrz. Ty kurwo jebana.
To jest ten moment, to jest ta chwila. Namaszczam nową gwiazdę w ojczyźnie.
600 dam, pa. A teraz tak, spójrzcie na to, co się odjebało, nie? Ja mam wszystko, co chciałem mieć, nie? Jak Jula i Romeo, nie ukrywaj się. Mam tak, broń na 260 poziom od gierki. 265, 260 będzie wbijane. Mam broń na 260 od fizyka. <laughs> Mam także broń na 120 od gierki na łażnie. Kiedyś na pewno wbiję postać. I mam też broń na 300, nie? No dałem za tą broń 5G, także zimna wódka. I wszyscy razem. Siabala bada, luj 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 laj. Siabada bada. Nie ma co ze mną ogólnie podchodzić do licytacji. Mam no niecałe 5G, nie? I wszystko jest na bronie. Także no. I nie wiem, ja chyba teraz zakończę ten film, bo nie chcę no przedłużać, pierdolić głupot. <laughs> Także no, tak wyglądają moje licytacje. Bronie mam, te, które chciałem. Wezmę je do torby, abyście widzieli, jakie bronie mam. Pyk, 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 pyk. Trochę chujo, ale powiem wam tak. Mam broń od GR na 102.0, bo chciałem tę broń mieć, bo no nie wiem, czy wiecie, ale zrobię już wkrótce postać na łażnie na 120 poziom. Ciężko będzie mi bez legend eventowych, ale nadrobię umiejętnościami. Na 300 też mam broń. Na 260 to wkrótce, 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 ale no nie mam broni od Truty. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Patrzcie, to... Dobra, nikt mnie nie przelicytuje, patrz, tam 600 T, to coś dla mnie jest 600 T, nie? To jest tak dla was kurwa 2 złote, nie? W donajcie. <laughs> No fajna broń jest, fajna, fajna. Tanc na tanca, chyba będę tak ubierał się, nie? Z tą bronią. I nie baw się w chowanego. Dziękuję wszystkim zgromadzonym za wgląd.
<laughs> No i zapraszam do mnie na live, bo u mnie na live są codziennie kurwa jakieś losowania. Dzisiaj 3 legendy będą losowane, nie? Za 5G chyba coś kupię, co czy nie? No dobra, poczekamy chyba, co? Kupię tą broń czy nie? Pytanie do was, do moich widzów. Tylko kurwa, to ma prawa czy nie? Powiem wam, że nie wiem, dlatego też włączę Don Kasjo Król, nie? Fajna nuta, co? Nie wiem, czy słyszeliście, ale <laughs> fajna nuta, mi się podoba. Fajny beat. Pokaż, pokaż, kurwa. <laughs> Ej, Kasjo rozpierdala system, nie? 28 sekund jeszcze. Urywek z dzisiejszego dnia wstawię jutro. Trochę mam wypite, może nawet i trochę za dużo. Ale tata wylicytował wszystko, co chciał, kurwa. Patrzcie teraz, nie? <laughs> Ja tylko to jeszcze chcę i to, kurwa. To jest zbędne, to jest dla mnie zbędne, nie? Wiemy się, Dumno, Kasjo, król. Aukcja zakończona, czyli patrzcie, no ta broń pojawia się. Kurwa, F5. Dumno, Kasjo, król najbny. No i tak, no i mam wszystko, co chciałem, także no tak to wygląda z mojej strony, nie wiem jak z waszej. Pochwalcie się w komentarzu, ile i co wylicytowaliście. No i to by było na tyle. Także mordeczki, sub, łapka. No i lecimy dalej. Dzisiaj na live się odbędą, zresztą to już jest po czasie, nie? Bo ja ten filmik wstawię, ale nie dzisiaj. Jutro na spokojnie przyjdę z pracy, wstawię wam filmik, odcineczek z licytacji eventowych. Ja też, ja szanuję bardziej szczerość, jak kurwa arogancję. I nie tylko arogancję, no. Jebać fałszywe kurwy. Na tym zakończę, elo.